Cześć, witajcie w kolejnej pogadance o głosie. Z tej strony Krzysiek Buratyński, trener głosu i lektor z voicestudio.pl. Bardzo często pytacie mnie, czy są jakieś warte zainwestowania pieniędzy akcesoria, które można kupić na rynku po to, aby ćwiczyć głos. Czy są jakieś urządzenia, czy są jakieś przyrządy, które mogą pomóc w treningu. Oczywiście, że są różnego rodzaju, ale chciałem wam dzisiaj powiedzieć o jednym, który bez żadnych nakładów finansowych właściwie jest w stanie nam niezmiernie pomóc w treningu głosu. Jak większość z was wie, jestem wielkim fanem trenowania głosu z pomocą nowoczesnej technologii, zwłaszcza technologii rejestrującej. Tak jak wiecie, zajęcia, konsultacje, które prowadzę, odbywają się właśnie tutaj w studiu nagraniowym, bez względu na to, czy są to konsultacje lektorskie czy wokalne. Przewaga zajęć, które wykorzystują rejestrację materiału nad tymi, które jej nie używają, polega przede wszystkim na zderzeniu subiektywnego postrzegania naszego głosu z obiektywnym postrzeganiem naszego głosu. Co mam na myśli? O co właściwie chodzi? W całej przyrodzie jest mnóstwo dźwięków, które my odbieramy. To jest całe środowisko akustyczne wokół nas. Wszystkie dźwięki tego środowiska akustycznego odbieramy za pomocą naszych uszu. Po to te uszy mamy. Ale jest jeden dźwięk, czy jeden rodzaj dźwięków, których nie odbieramy za pomocą naszych uszu. Są to dźwięki naszego własnego ciała, w tym nasz własny głos. Jeśli nie słyszymy tego uszami, to jak właściwie odbieramy nasz głos? Otóż w wielkim skrócie mówiąc, odbieramy ten głos nie za pomocą naszego aparatu słuchowego, tylko za pomocą drgań podstawy naszej czaszki, czyli przez kości, przez rezonans naszych kości. Przez to brzmienie naszego głosu, które my odbieramy, różni się od tego brzmienia, które faktycznie wychodzi na zewnątrz, ponieważ moment, w którym my odbieramy ten głos, jest momentem jeszcze przed niektórymi rezonatorami. I znów w wielkim skrócie mówiąc, przyjmuje się, że tym punktem odcięcia jest okolica 3000 Hz, czyli częstotliwości naszego głosu powyżej 3 kHz nie są właśnie przenoszone, nie są rejestrowane przez rezonans kostny, przez przewodzenie kostne. Dlatego właśnie mój głos w mojej głowie będzie brzmiał mniej więcej tak, jak teraz słyszycie. Cyfrowo w postprodukcji odciąłem teraz właśnie częstotliwości powyżej 3 kHz. To oznacza, że każdy trening, który wykonujemy, wykonujemy tak naprawdę na naszym subiektywnym postrzeganiu głosu, a nie na tym, jak obiektywnie nasz głos brzmi i jak słyszą go inni ludzie. Ale co gdybyśmy mogli wykorzystać technologię rejestrującą nasz głos bez wizyty w studiu nagraniowym?
Możemy. Każdy z nas w kieszeni ma taki przyrząd i to jest ten przyrząd do nauki śpiewu, o którym dzisiaj chciałem powiedzieć. Chodzi po prostu o naszego smartfona. Za pomocą tego smartfona możemy nagrać swój głos, odsłuchać go później i przysłuchać się pewnym problemom, które możemy mieć i względem tego zaplanować ćwiczenie. Niesamowita przewaga tej techniki polega na tym, że właśnie wsłuchujemy się w obiektywne brzmienie naszego głosu. Mikrofon w smartfonie, nawet jeśli nie jest najwyższej klasy, zarejestruje nasz głos możliwie blisko tego obiektywnego brzmienia, czyli z pominięciem właśnie tych ograniczeń, które możemy mieć my sami. Mało tego, w praktycznie każdym smartfonie mamy też kamerę, więc oprócz samego dźwięku możemy zajrzeć też na wideo i zobaczyć, czy w naszym zachowaniu, w naszej postawie na przykład są jakieś elementy, które mogą nasz głos ograniczać. Ta technika odkrywania obiektywnego brzmienia naszego głosu wcale nie jest nowa. Tak naprawdę już w świecie muzyki klasycznej i w świecie śpiewu operowego stosuje się czasem stawianie wokalistów do kąta. Nie dlatego, że coś przeskrobali, tylko dlatego, że kiedy stajemy w kącie przy dwóch ścianach ułożonych pod kątem 90 około stopni, to nasz głos odbija się od tego narożnika i jest wtłaczany do naszych uszu. Bardzo podobna zasada, tyle że w czasie rzeczywistym, co powoduje dużo mniejsze możliwości obiektywnego monitorowania tego, co się dzieje z naszym głosem. Kiedy mamy nagranie, możemy je odtworzyć wielokrotnie, jest to dużo bardziej efektywne. No okej, a jak to w takim razie zrobić? Na co zwrócić uwagę w czasie takiego treningu, żeby był on efektywny? Jest 5 obszarów, na które warto zwrócić uwagę w czasie analizowania swojego nagrania. Jeśli chcesz, możesz takie ćwiczenie wykonać już dzisiaj. Możesz nagrać się, jak śpiewasz jakąś piosenkę, albo czytasz jakiś tekst, albo właściwie mówisz cokolwiek. To już pozwoli właśnie zaobserwować różne rzeczy. Jakie to jest 5 obszarów, na które warto zwrócić uwagę w takim treningu? Po pierwsze, postawa. To jest bardzo ważne. Jak pracujemy na konsultacjach wokalnych, bardzo zwracam na to uwagę i rozmawiamy o tym wielokrotnie, czy postawa w czasie emisji głosu jest naturalna, czy ramiona są luźne, czy nie ma tutaj żadnych spięć w obręczy barkowej, czy nie pochylasz głowy, czy nie wciskasz tej głowy pomiędzy ramiona w taki sposób, czy się nie garbisz, czy stoisz na dwóch nogach. To są właśnie rzeczy, które jesteś w stanie zaobserwować na nagraniu. Przyjrzyj się im. To jest właśnie ta pierwsza sprawa. Postawa. Druga sprawa, czy masz w sobie luz? To trochę się wiąże z tym poprzednim, ale dotyczy już na przykład tego, czy nie zaciskasz głosu, czy nie czujesz w czasie śpiewania albo mówienia takiego wielkiego ścisku jak szczypcami tutaj w gardle. Zwróć na to uwagę. Być może, kiedy mówisz, nie zauważasz tego. W momencie, kiedy odsłuchasz swoje nagranie, możesz to dopiero zaobserwować. Tutaj bardzo ważna uwaga.
Jesteś swoim instruktorem w tym momencie. Bądź dla siebie surowy. Nie możesz po prostu przyklepywać wszystkiego i twierdzić, że jest jakoś okej i nie ma się co za bardzo w to zagłębiać, wszystko jest w porządku. Na pewno są rzeczy, które jesteś w stanie poprawić, ale jeśli nie zrobisz odpowiednio surowej diagnozy, no to będzie ci bardzo ciężko to wyćwiczyć. Kwestia trzecia. Tempo. Jeśli mamy jakieś spięcie, jeśli czujemy się zestresowani na przykład tym, że się nagrywamy, na przykład tym, że występujemy niejako teraz, no to bardzo często to się przekłada na problemy z tempem, zarówno w śpiewie, jak i w mowie. W śpiewie czasami się zdarza, że zaczynamy przyspieszać, wyprzedzać trochę na przykład rytm muzyki, a w mówieniu no zaczynamy mówić po prostu coraz szybciej, to wszystko się zaczyna robić takie trochę mniej wyraźne, bo po prostu pędzimy cały czas bardzo do przodu. Tego nie chcemy. Przysłuchaj się swojemu nagraniu, zauważ, jakie jest tempo. Określ, czy to tempo jest właściwe, czy jest za wolne, czy jest za szybkie i co z tym tempem w takim razie zrobić. Kwestia czwarta, twoja dykcja. Nigdy nie zakładamy, że nasza dykcja jest zła, ale ona może być zła. Jak to sprawdzić? No właśnie w taki sposób. Nagraj się obiektywnie, wsłuchaj się w to, co słyszysz w nagraniu i przysłuchaj się temu, czy na przykład otwierasz odpowiednio samogłoski, czy one nie są spłaszczone troszeczkę w taki sposób. Czy nie przeciągasz na przykład zgłosek syczących i szeleszczących i tak dalej, i tak dalej. Jest mnóstwo różnych rzeczy, które w dykcji gdzieś mogą siedzieć i mogą powodować jakieś problemy. Przysłuchaj się im, postaraj się wyciągnąć jak najwięcej informacji z tego nagrania. No i kwestia piąta, już przy nagraniu wideo postaraj się przyjrzeć swojej gestykulacji, swojej mimice, temu jak się zachowujesz przed samą kamerą, czy na przykład nie masz poprzyklejanych łokci do boków. To jest tak zwany syndrom wąskiego lustra, kiedy ćwiczymy w domu i mamy wąskie lustro na przykład w szafie i staramy się, żeby nasze ręce nie wychodziły poza obszar tego lustra i dlatego nasze łokcie są cały czas przyklejone do naszych żeber. Tu musimy mieć pełen luz. Jeśli jakiekolwiek gesty wykonujesz w czasie tego mówienia, w czasie tego śpiewania, przypatrz się temu, czy te gesty są luźne, czy masz tutaj wokół siebie przestrzeń. Przyjrzyj się też temu, czy na przykład widać po tobie albo słychać w twoim głosie stres, jakieś spięcie, jakieś negatywne emocje. To wszystko jesteśmy w stanie wysłyszeć w nagraniu. Jeśli przysłuchasz się temu wystarczająco dokładnie, wystarczająco głęboko zajrzysz w to, co w tym nagraniu będzie, na pewno takie rzeczy zaobserwujesz. A jeśli je zaobserwujesz, to już jest pierwszy krok do pozbycia się ich i dokładnie o to chodzi. Dlatego wykorzystaj to narzędzie, które masz, to potężne, niesamowite narzędzie treningowe, czyli tego swojego smartfona, którego masz w kieszeni i zrób sobie taki trening już dzisiaj na dowolnej piosence, na dowolnym tekście, czy nawet na dowolnej wypowiedzi. To nawet nie musi być coś, co przygotujesz wcześniej. Po prostu nagraj się i przypatrz się sobie.
To jest dokładnie to jedno urządzenie, które Ci może niesamowicie pomóc poprawić Twój głos. I jeśli spodobał Ci się ten materiał, jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o pracy głosem, no to zapraszam oczywiście do polajkowania, do komentowania, do subskrypcji tego kanału, a już niebawem tutaj pojawią się też informacje dotyczące najnowszego, długo wyczekiwanego kursu Lepszy Głos w 7 dni. Kursu, który już skończyłem tworzyć. Czekam już teraz na weryfikację na platformie Udemy i już niebawem ten kurs pojawi się w sprzedaży i na sam początek tej sprzedaży będą bardzo, ale to bardzo obniżone ceny tego kursu. No i cóż, tyle na dziś. Wiecie, gdzie mnie szukać w razie potrzeby kontaktu. Miłego ćwiczenia i do zobaczenia już niebawem.